Ona rzuciła: założę się o 2 tysiaki, że jej się nie uda. 6 sekund później przestali się śmiać. Przybyła sama. Bez plakietki z imieniem, bez stopnia, bez fanfar. Tylko z długim, drewnianym futerałem na karabin i z dłońmi, które nie przestawały drżeć. Mężczyźni z duchów dziewiątego szczebla byli już tego ranka na strzelnicy. Słońce Mazur drapało spękaną ziemię Doliny Czarnego Kruka. Patrzyli, jak wysiada z nieoznakowanego rządowego sedana, jakby pomyliła drogę na konferencji uniwersyteckiej. Koszula na guziki, cywilne buty, włosy spięte gumką, nawet nie taktycznie, po prostu starannie. Podpisała dziennik lewą ręką, a pióro kleksnęło w połowie liter, gdy jej palce drgnęły. Mały, ciemny kleks atramentu poplamił róg strony. Ktoś prychnął. Jesteś pewien, że to nie jest pomyłka pisarska? Już się trzęsie. Wezwać ewakuację medyczną teraz czy później? Starszy sierżant Wiktor oparł się o skrzynię z zaopatrzeniem i wyciągnął zmięty banknot z buta. 2 tysie, że nawet nie trafi w ziemię, nie mówiąc już o celu. Powiedział na tyle głośno, żeby usłyszała cała linia. Rozległ się śmiech. Nawet nie zapytali o jej imię. Młodszy technik zapalił świecę, jeden pojedynczy płomyk umieszczony dokładnie 2720 metrów za grzbietem. Jeden strzał. Wosk musiał pozostać nietknięty, żadnego rozprysku, żadnego bałaganu, tylko zgaszony płomień. Pułkownik Piotr Zawadzki stał z tyłu strefy obserwacyjnej ze skrzyżowanymi rękami. Nic nie mówił, ale jego oczy nigdy jej nie opuściły. Podeszła do najdalszej ławki, położyła futerał i z precyzją otworzyła każdy zatrzask. Bez elegancji. Jej dłonie znów ją zdradziły, drżały, lekki, rytmiczny, kontrolowany chaos. Wtedy to zobaczyli. Karabin był dziwny, gładki, czarny, wykonany na zamówienie, ale pod spodem zamontowano brzęczące, wyglądające jak obce urządzenie, zakrzywiony metal, świecące węzły, przewody ciasno i schludnie schowane, jak chirurgiczne żyły. Ktoś szepnął, to nie jest wojskowe. Wygląda, jakby Obrum przegrało zakład z Elonem Muskiem. Nie odpowiedziała, nie drgnęła. Rozłożyła dwójnóg, położyła karabin i przekręciła nadgarstek, by odczytać wiatr. Nylonowa wstążka trzepotała, 8 jednostek wiatru drgało w kierunku południowo-zachodnim. Czasu było mało, mniej niż 5 minut. Może mniej. Pustynny upał migotał na skraju strzelnicy.
Położyła się na brzuchu, powoli wypuściła powietrze. Świat się zwęził. Żadnych butów, żadnych głosów. Tylko ona, luneta i ten migot pomarańczu na horyzoncie. Wtedy padł pierwszy strzał. Cichy syk, bez odrzutu, bez dźwięku, tylko powietrze, które pękło. Pocisk przeleciał 2 kilometry przez upał, kurz i wiatr i spudłował. Nawet nie był blisko. Mężczyźni wybuchnęli śmiechem. Wibruje jak kamerton, zawołał Wiktor. Ktoś niech jej da metronom. Nie zareagowała. Jej policzek pozostał dociśnięty do kolby. Jej palce wciąż drżały, ale jej oczy były zimne, skupione. Nie poruszyły się. Myśleli, że to koniec, ale ona dopiero zaczynała. Maja Kowalska nie drgnęła, gdy pierwszy pocisk spudłował. Po prostu sięgnęła do przodu, powoli i z rozmysłem, i zaczęła odłączać urządzenie zamontowane pod jej karabinem. Kabel po kablu, port po porcie, brzęczenie zniknęło w ciszy. Wiktor, ten, który założył się o 1000 złotych, że nic nie trafi, zamilkł. Kilku innych poruszyło się niespokojnie. Jeden półżart umarł w połowie oddechu. Inny odchrząknął, nagle niepewny powietrza wokół niego. Ta cisza nie była niezręczna, ona się zmieniała. Starszy szeregowy Ewa Jasińska powoli ruszyła do przodu. Jej oczy zatrzymały się na lekkim uniesieniu materiału na przedramieniu Mai. Prześwitywał tam słaby, geometryczny, celowy znak. Nie tatuaż, nie blizna, a wypalony znak. Widziała go raz w zredagowanym pliku wywiadowczym, ukrytym w czymś, co nazywało się protokołem widmo. Program zbyt tajny, by go potwierdzić, i zbyt śmiercionośny, by mu zaprzeczyć. Zanim zdążyła powiedzieć słowo, pułkownik Zawadzki spojrzał na swój tablet. Biometryczna plakietka zamigała na zielono. Podniósł wzrok. Podpułkownik Kowalska. Imię uderzyło jak wystrzał z karabinu. Głowy się odwróciły. Wiktor zesztywniał. Nawet upał wokół nich zdawał się na chwilę zamrzeć. Maja wstała powoli, bez wymówek, bez pozycji, tylko skinęła głową i patrzyła tym samym stalowym wzrokiem. Drżące dłonie, niewzruszona postawa. Zawadzki podszedł bliżej. Jego oczy prześliznęły się obok niej, na skraj strzelnicy. Świeca wciąż stała, wosk nietknięty, ale płomień dawno zgasł. Tak jak wątpliwości, które wypełniały to miejsce jeszcze chwilę wcześniej. Musimy porozmawiać.
Powiedział. Maja nic nie odpowiedziała. Zamknęła futerał na karabin, schowała do środka moduł i minęła ich. I po raz pierwszy tego ranka duchy dziewiątego szczebla milczały, ale żaden z nich nie znał tej historii. Nie do końca. Nie wiedzieli, dlaczego drżały jej dłonie. Nie wiedzieli, co stało się w Gdańsku 3 lata temu. Operacja Pyłowy Welon, ukryte laboratorium chemiczne, zakopane pod magazynem zboża w centrum Rawy. Wywiad miał rację, ale rury z gazem już przeciekały wewnątrz laboratorium, bez rękawiczek, bez maski, bez wsparcia. Maja odwróciła się i uszczelniła zawór ciśnienia gołymi rękami. 4 godziny później znaleźli ją nieprzytomną. Poparzone płuca, uszkodzone włókna nerwowe. Nie miała przeżyć. A jeśli przeżyje, nigdy więcej nie utrzyma karabinu. Masz szczęście, że w ogóle możesz jeszcze napisać swoje imię, powiedzieli. Ona nie chciała szczęścia, chciała kontroli. To, co zamiast tego zbudowała, to Neurosync V3, samostabilizujący się układ, który odczytywał drżenie jej ciała i równoważył je siłą przeciwdziałającą w czasie rzeczywistym. Cyfrowy układ nerwowy dla żołnierza, którego własny zawiódł. Wysłała schematy anonimowo do Argusa. Bez odpowiedzi zgłosiła się do 10 jednostek. 10 odrzuceń. Tylko Dolina Czarnego Kruka dała jej szansę. Nie dlatego, że w nią wierzyli, ale dlatego, że nie mieli pojęcia, kim ona jest. Nie chodziło o udowodnienie komukolwiek, że się mylił, o ego czy o zemstę. Chodziło o coś prostszego, o udowodnienie, że wciąż należy do tej formacji. Nie była złamana, została przeprojektowana, a następny strzał nie spudłuje. Maja nie poruszyła się pochybnił, po prostu sięgnęła do bocznej kieszeni, wyciągnęła krótki kabel światłowodowy i wpięła go do ukrytego portu nad kabłąkiem spustu karabinu. Moduł na jej karabinie wydał cichy dźwięk, a potem zmienił ton, prawie jakby oddychał, dostosowywał się. Co ona robi? Ktoś szepnął. To nie jest standardowe wyposażenie. Inny mruknął. To coś wygląda jak z kosmosu. Starszy szeregowy Ewa Jasińska powoli zbliżyła się, z przymrużonymi oczami. Nie patrzyła na karabin, patrzyła na dłonie Mai. Drżenie nie ustało, ale się zmieniło. Podążało za rytmem. Maja podniosła zamek, przeładowała komorę i wsunęła drugą kulę. Zamknęła oczy, wdech na 2 sekundy, wydech na 3. Urządzenie pulsowało słabo, zsynchronizowane z jej klatką piersiową. Wtedy, bez ostrzeżenia, wystrzeliła ponownie. Nikt się nie śmiał. Strzał był blisko, tak blisko, aż Wiktor z przekleństwem opuścił lornetkę.
Poprawiła w locie, wyszeptała Ewa. Na bieżąco, dodał ktoś inny. Nawet pułkownik Zawadzki zrobił dwa kroki do przodu, choć jego ramiona wciąż były skrzyżowane za plecami. Maja nie świętowała. Po prostu wypuściła powietrze i załadowała ostatnią kulę. Tym razem niczego nie regulowała. Nie drgnęła, nie mrugnęła. Po prostu czekała. Wzdłuż grzbietu wzmógł się poryw wiatru. Piasek łuszczył się z powierzchni jak skóra. Ktoś sięgnął po gogle. Maja pozostała nieruchoma. Wystrzeliła. Tłumik zasyczał, a potem zapadła cisza. Bez wahania, bez napięcia. Próżnia. 6 sekund. 7. Płomień, ledwo widoczny w oddali, zniknął. Nie zafalował, nie zamigotał. Po prostu go nie było. Świeca pozostała pionowo, wosk nietknięty, ale ogień zgasł, jakby został ugaszony niewidzialną ręką. Nikt się nie odezwał. Ręka Wiktora opadła. Zmięty banknot o wartości 2000 złotych upadł na ziemię bez oporu. Ewa Jasińska odwróciła się, oddech uwięzł jej w gardle. Nie patrzyła na cel. Patrzyła na rękaw podpułkownik Kowalskiej. Gdy wyrzuciła ostatni pocisk, przesunął się na tyle, by coś się pokazało. Wytłoczony w skórze pod jej przedramieniem był symbol. Nie tusz, nie blizna. Wypalony znak. Prosto narysowany symbol przecinających się trójkątów, otoczonych popękanymi pierścieniami. Znak, który Ewa widziała tylko raz w tajnym indeksie zatytułowanym Protokół Widmo, operator Czarny Szczebel. Za nią Zawadzki w końcu podszedł do przodu. Imię, powiedział stanowczo. Twoje prawdziwe. Maja wstała spokojnie. Odpięła główny moduł karabinu, wsunęła go do futerału i zasunęła zamek. Nie podnosząc wzroku, powiedziała tylko jedno zdanie. Podpułkownik Maja Kowalska, widmo w stanie spoczynku. Cała strzelnica zdawała się przesunąć po tym zdaniu. Usta Zawadzkiego lekko się rozchyliły. Wiktor wyglądał, jakby połknął kulę. Ewa patrzyła nie z niedowierzaniem, ale z rozpoznaniem, jakby wspomnienie zbyt duże, by je unieść, po prostu wskoczyło na swoje miejsce. Nikt nie wiwatował, nikt nie klaskał, ale coś się zmieniło. Nie tylko strzał, ale sposób, w jaki na nią patrzyli. Nie była już kobietą z drżącymi rękami. Była tą, która właśnie zgasiła płomień z odległości prawie 2 mil, z pulsem, który ledwo była w stanie utrzymać, ale z celem, który nigdy się nie chwiał. A to było dopiero jej oświadczenie wstępne. Szeptem nazywali to duchami zepsucia. Teraz stała przed nimi, nie duch, ale coś znacznie trudniejszego do zdefiniowania. Pułkownik Zawadzki pierwszy przerwał ciszę.
Nie jesteś tylko jakimś obserwatorem z tikami. Odwrócił się do oszołomionej grupy. To jest pułkownik Maja Kowalska, Czarny Szczebel. 40 potwierdzonych precyzyjnych zabójstw z ponad 2000 metrów. Laureatka Doliny Widm, uznana za poległą 3 lata temu. Gdańsk. Ostatnie słowo zamroziło powietrze. Wiktor spojrzał w dół na swoje buty. Ewa Jasińska przełknęła ślinę. Nawet młodszy technik z tyłu wyprostował się, jakby uświadamiał sobie, że kobieta, którą wyśmiewali, trzymała kiedyś całe jednostki w ryzach z dachu na drugim końcu świata. Nikt nie zadawał pytań. Nie musieli. 3 dni później strzelnica Doliny Czarnego Kruka była objęta czarną flagą. Bez prasy, bez raportów, tylko rozkazy. Kowalska i Zawadzki stali na czele sali odpraw. W pomieszczeniu brzęczało od powstrzymywanej adrenaliny. Za nimi na ekranie wyświetlał się ziarnisty obraz satelitarny. Mężczyzna w pustynnych szatach w otoczeniu dwóch uzbrojonych strażników. To, powiedziała Maja bez ogródek, jest doktor Marek Nowak, były chemik zbrojeniowy reżimu Rawy, teraz wolny strzelec, bez ograniczeń, finansowany i bardzo aktywny. Przełączyła na następny slajd. Beczki z materiałami biologicznymi, symbole promieniowania, pojedynczy, słaby schemat wiązań molekularnych. To on zaprojektował czynnik, który uszkodził mój układ nerwowy 3 lata temu. On nie tylko mnie zmienił, on udoskonalił tę formułę. W pomieszczeniu zapanowało napięcie. Zawadzki skinął w stronę mapy. Misja była jasna. Zinfiltrować podejrzane miejsce laboratorium na skraju pustyni Błędowskiej, schwytać Nowaka żywego, odzyskać wszystkie materiały. Proste na papierze. Wylądowali w całkowitej ciemności. Wiktor prowadził, Ewa zarządzała zwiadem. Każdy kanał komunikacji prowadził z powrotem do Mai, która obserwowała z bezpiecznego bunkra dowodzenia 60 mil dalej. Jej głos prowadził ich, precyzyjny, kontrolowany, jak karabin, który kiedyś trzymała. Obwód budynku zabezpieczony, wyszeptał Wiktor przez komunikator. Brak ruchu w środku. Kontynuować, odpowiedziała Maja. Włamali się do laboratorium, zimny beton, kurz, szum zasilania, ale żadnych strażników, żadnych alarmów. Tylko pustka. A potem laptop, wciąż ciepły, fiolka zawieszona w ramie antywstrząsowej. To nie jest laboratorium, złapała oddech Maja. To przynęta, uciekajcie. Ale było już za późno. Czujniki krzyknęły, czerwone światło zamigało na każdym wizjerze.
Wykryto czynnik w powietrzu. Mam metaliczny posmak w ustach, powiedział Ewa, jej głos był napięty. Moja ręka. Coś jest nie tak. Wiktor jęknął, upadając na jedno kolano. Palce Mai latały po konsoli. Uruchomiła systemy czyszczące, zalała kombinezony filtrami, ale intuicja podpowiadała jej, że to nie jest ten sam związek. To było coś gorszego. W podglądzie Zawadzki zatoczył się i upuścił karabin. Nie mogę go chwycić. Ewakuacja teraz, zaszczekała Maja. Drony nadlatują, Ewa, wynoś ich stamtąd. A potem zapalił się kolejny obraz. Chata poza siecią, która wcześniej nie miała sygnatury cieplnej. Teraz ktoś był w środku. Dron powiększył obraz. To był Nowak. Siedział przy biurku, spokojny, patrząc na kamerę. Bez maski, bez rękawiczek, tylko z bladym uśmiechem. Oddychaliście tym przez 7 minut, powiedział. Jego głos był zimny i precyzyjny. Fascynujące, prawda? Ta wersja całkowicie omija płuca, wchłania się przez skórę prosto do móżdżku. Głos Mai złamał protokół. On nie jest w laboratorium. On was ogląda. Wiktor podniósł broń drżącymi rękami. Zamknij się, syknął. Oczy Mai skanowały parametry życiowe w podglądzie każdego operatora. I wtedy to zobaczyła. Ręce Wiktora. Drżały dokładnie tak, jak jej 3 lata temu. Ledwo się wydostali. Dron ewakuacyjny przeciął wiatry pustyni Błędowskiej, unosząc zespół Doliny Czarnego Kruka i ich więźnia w niebo. Ale coś już się zmieniło. Maja nie potrzebowała danych. Widziała to w palcach Wiktora, w postawie Ewy, w zaciśniętym uścisku Zawadzkiego. Drżenie już tu było. Wszyscy stawali się nią. Z powrotem w Dolinie Czarnego Kruka medycy krzątali się. Izolacja biologiczna, mapowanie toksyn, brak lekarstwa. Tylko kontrola. Maja nie odpoczywała, nie jadła. Zbudowała Neurosync V3 od zera, dostosowując go do nowego szczepu. Szybszego, głębszego, bardziej chaotycznego. Czy to zadziała? Ktoś zapytał. Nie podniosła wzroku. Musi. 2 dni później Wiktor podszedł pierwszy. Dłonie mu drżały, oddech był ciężki. Urządzenie dostosowywało się w czasie rzeczywistym. Jeden strzał. Centralny punkt. Potem Ewa, potem Zawadzki. Jeden po drugim udowodnili prawdę. Drżenie ich nie zniszczyło. Tylko wymusiło ewolucję. Tego wieczora Zawadzki wręczył jej kopertę z MON-u. Chcą, żebyś poprowadziła integrację walki adaptacyjnej. Twoja własna jednostka dowodzenia.
Trzymała ją w milczeniu. Ręce drżały, ale głos był stabilny. Zrobię to, ale oni idą ze mną. Jako instruktorzy, a nie króliki doświadczalne. Zawadzki skinął głową. Nie tylko wracała do zdrowia, ona pisała nowe zasady. 3 tygodnie później obserwatorzy z MON-u ustawili się wzdłuż strzelnicy Doliny Czarnego Kruka. Nie śmiali się, gdy Wiktor zgrupował 3 strzały na 900 metrach. Nie mrugnęli, gdy Ewa trafiła ruchomego drona z 1000 metrów. Ale gdy Zawadzki, którego drżenie było najgorsze, trafił w cel wielkości dziesięciogroszówki z 2000 metrów, zapanowała cisza. Zgoda była jednomyślna. Następnego ranka Maja stała sama na skraju strzelnicy. Wiktor podszedł. Chciałem ci to pokazać. Zdjęcie dwóch zniszczonych żołnierzy, jeden z oczami Wiktora. Mój brat Kacper, jednostka Sefor, zaczął się trząść po Kaszubach. Odstawili go. Powiedzieli, że skończył. 11 miesięcy później już go nie było. Maja spojrzała na zdjęcie, potem w niebo. Dla niego jest za późno, powiedział Wiktor, ale nie dla następnego. Nie, jeśli uczynimy to rzeczywistością. Skinęła głową, cicho. Później zebrali się pod ścianą pamięci. Granit był zimny, wytłoczony w ciszy. Wiktor podszedł, położył zdjęcie u podstawy. Nic nie mówił. Nie musiał. Maja stanęła obok niego, dłoń na kamieniu. Ta ściana kiedyś oznaczała koniec, szepnął Wiktor, ale nie dla nas. Już nie. Odwróciła się w stronę doliny i zatrzymała. Tam, dokładnie 2720 metrów dalej, ktoś postawił pojedynczą świecę. Nie na pokaz, nie na próbę, po prostu tam. Maja wpatrywała się w nią, a potem wyszeptała. Nie potrzebujemy pewnych rąk, tylko woli, by znów celować. I nikt się z nią nie spierał.